Szymon, pokonujemy zespół Sanoka pięć do zera i w możliwie najlepszy sposób rozpoczynamy fazę play-off. To dziś G K S Tychy był tak mocny, czy jednak drużyna z Sanoka zagrała trochę poniżej oczekiwań?
Yy, Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Yy, Wiedzieliśmy, że od samego początku musimy narzucić swój styl gry, że Sanok yy, będzie z podróży, będą mieli trochę spompowane nogi, więc, więc chcieliśmy od samego początku narzucić swój styl i, i to nam się udało. Yy, Nie, nie, nie stwarzał Sanok takiego dużego zagrożenia, a my konsekwencje, kon, konsekwentnie realizowaliśmy swoje założenia i wygraliśmy to spotkanie.
Bartek Pociecha przed tym meczem mówił, że play-offy mają to do siebie, że każdy zawodnik nie gra już dla siebie indywidualnie, tylko dla całego zespołu. I dziś chyba rzeczywiście tak było na lodzie, kilka takich koronkowych akcji. Trochę żal, że niektóre te akcje nie zakończyły się bramką, bo, bo widać było, że te ostatnie dwa tygodnie mocno przepracowaliście nad poprawieniem właśnie kilku elementów taktycznych.
Tak, no może trochę za dużo było już takiego, nie wiem, czy, czy to jakieś lekkie rozluźnienie się wkradło i za bardzo kombinacyjnie chcieliśmy w tercji ataku rozwiązywać te akcje. Mogliśmy trochę, trochę prościej to kończyć wszystko, ale no cieszymy się, że tak, tak to się wszystko poukładało. Bardzo dobrze graliśmy w tercji obronnej i to nam pozwoliło potem szybko, szybko ruszyć do przodu i w tercji ataku naprawdę super, super graliśmy na krążku, długo się utrzymywaliśmy i fajnie to wyglądało dzisiaj.
Mało łapaliście kar, jedną przewagę udało się wykorzystać. Taki był plan, który nakreślił wam trener, żeby tych kar zbyt dużo nie łapać, bo mogliśmy się spodziewać, że trochę ta rywalizacja będzie przypominała tą sprzed roku, kiedy graliśmy z Toruniem. Natomiast no, dziś bardzo płynnie poszło nam, poszedł nam ten, ten mecz.
Tak, wiedzieliśmy, że Sanok jest bardzo groźny w tych grach w przewagach, szczególnie w ostatnim meczu z Nowym Targiem, z pięciu bramek cztery strzeli w przewadze, więc wiedzieliśmy, że w tym elemencie mogą nam zagrozić, ale, ale tak jak mówisz, unikaliśmy tych kar, graliśmy twardo, ale czysto i, i cieszymy się, że na zero z tyłu.
Co wydarzyło się po bramce na trzy do zera, bo można było z boku tutaj odnieść wrażenie, że drużyna Sanoka już nie chciała wyjechać z boksu.
Tak, yy, wydaje mi się, że tam bramkarz, ale też po golu stracił kask chyba i, i no, trener Ziętara się trochę zdenerwował. Yy, No, my się tym nie przejmujemy, tak? My, my robimy swoje, gramy, strzelamy bramki i, i nie patrzymy na to, że coś sędziowie może czegoś nie gwiznęli, czy coś gwiznęli. My się w ogóle tym nie przejmujemy, tylko robimy swoje i krok po kroku idziemy do mistrzostwa.
To na koniec jakiego meczu jutro się spodziewasz? To może być takie spotkanie podobne do tych trzech pierwszych rywalizacji z Sanokiem, takie mecze na styku, czy, czy równie łatwo i przyjemnie uda wam się wygrać?
Na pewno nie będzie łatwo i przyjemnie, bo to są play-offy i Sanok, Sanok nie będzie chciał oddać meczu za darmo, tak? Więc będziemy musieli od, od samego początku się e, napracować i e, myślę, że będzie to ciężkie spotkanie, ale mamy cztery bardzo mocne piątki, nawet e, mamy jeszcze więcej zawodników, którzy czekają na swoją szansę, więc u nas jest bardzo duża rywalizacja o to miejsce w składzie i Jesteśmy w stanie tak, tak zajechać Sanok, że, że, nie, że nie będą w, mieli sił już.